Marcin Grolik jest to zawodnik, który przyszedł do nas z G K S-u Bełchatów. Był tam kapitanem, dobrym duchem drużyny, zawodnik, który tak naprawdę trzymał tam szatnię, zawodnik, bez którego Bełchatów nie wyobrażałby sobie chociażby awansu do, do, do pierwszej ligi. Tak naprawdę zawodnik, który był postacią wiodącą nie tyle na boisku, jak i w szatni. Z pewnością przychodząc do nas, do klubu, będzie dla nas nie tyle uzupełnieniem, co będzie z pewnością wzmocnieniem. Wzmocnieniem i mam nadzieję, że dosyć szybko się wkomponuje w skład, a jest to zawodnik dosyć kontaktowy. Jest to zawodnik, który na pewno bardzo szybko się zintegruje z grupą, bo jest to człowiek bardzo otwarty. Widać było po pierwszych rozmowach, kiedy przyszedł już wczoraj, jeszcze przed podpisaniem kontraktu, widać było, że tak naprawdę zawodnik, który jest skoncentrowany tylko i wyłącznie na tym, żeby dobrze się wprowadzić, dobrze grać. I to jest bardzo duży pozytyw. Z pewnością bardziej nam pomoże niż uzupełni skład. Zagraliśmy bardzo dobrze z tyłu, biorąc jeszcze pod uwagę fakt, że graliśmy z drużyną, która tak naprawdę, tak naprawdę bardzo dobrze funkcjonuje, jeżeli chodzi o stałe fragmenty gry, gdzie bardzo dużo, no, nazwijmy kolokwialnie, kombinuje. Bardzo dobrze żeśmy sobie z tym radzili. Oczywiście nie, nie było takiej sytuacji, że, żebyśmy całkowicie, całkowicie wyszli e, obronną ręką, bo kilka razy gdzieś tam zawodnicy z, z Niepołomic dochodzili do sytuacji przynajmniej główkowych, i, ale takie sytuacje się tak naprawdę zdarzają i ja myślę, że w przeciągu całego meczu naprawdę zagraliśmy w obronie bardzo dobrze, a biorąc pod uwagę o, ostatnie mecze, które tak naprawdę no, mieliśmy wiele zastrzeżeń o tyle, o ile do obrońców, jak i również do gry obronnej, co jest bardzo ważne i stanowi dosyć, dos-, dosyć dużą różnicę. W tym meczu pokazaliśmy naprawdę bardzo dobrą, szczególnie tutaj jeżeli chodzi o obrońców, zarówno wprowadzenie piłki, jak i grę w obronie.